Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj gramy Secret Staycation. Tak, dawno nie graliśmy. No, dziś ja pokażę, jak nowe owoce i warzywa można dostać. I zaczniemy. No, powiem tu pierwszy morf. Tu jest piekarnia i tam jest jeden morf. Tu jakaś piekarnia. No jakiś toy tam schowany jest. Tak, idziemy. I gdzie ja ostatni raz pokazałam, jak tu dostać. No ostatnio wyszło update. I nam teraz ja wam pokażę, jak to wszystko dostać. Najpierw dość duży powiem, jeśli u was jest przyjaciółka, to wam potrzebnie pierwszy. Bardzo być dużym, no na przykład tak, arbuzem, watermelon, dynią, tort lub no i nic, no dynia, tort lub arbuz. No pojedziemy szukać morfy. Jest! No i teraz nam coś potrzebnie było. O! O! Co tu niepotrzebnie? Tu nic nie ma. Tak, ja idę tu. Troszkę skaczę. A ja... O, tu jakiś nowy morf, jaki nie... Co? O, senpai? Co to w ogóle jest? Jeśli coś, no napiszcie mnie w komentarzach, co to jest. Ja po prostu nie wiem, co to. I jest! Jest mogłem! I idziemy teraz do... I co u nas tu jest skryte? Może coś na górze? Oj! Jak było... O! Nie! Dobrze, wracamy. Nam potrzebnie szukać nowe morfy. To my co? Tylko tu jesteśmy i widzimy cały czas, wiecie, kuki. O! Nie! O ma! Jak? Jak to zrobić? Jeśli ktoś duży, to zrobi. Wam potrzebnie dotąd. Zaraz pokażę. Hej! Tu Zostaw to! Ja ciebie tak zrobię, rozumiesz? No, idziemy tu. Tak, proszę, żeby u mnie udało się i tylko to tu ostanie. Muszę tu najść. A, no nie, ja nie chcę pomagać komuś. No, może ja tu schowam się. Dobra. Ja jestem lepsza. Zaraz czekaj. Nie, nie. Dobra, to pomagasz. Tak. To na... Nie. Jak dobrze, jak dobrze. Nie! No dobra. Jeśli nie uda się po angielsku powiedzieć, że nam potrzebnie pomoc, to nie chcą. Te wszystkie, no niepotrzebnie ten bardzo, żeby wam pokazać. Tak? Tak, tak, tak. Tak. Jest, jest, jest! Nie udało się. Jakoś nie, potrzebnie udało się. I mocy! Nie, ktoś może stać. Jeszcze. Nie, pomóżcie. Obrót. Stańcie tam. Lub ja nie dostanie. Tak. Nie, to nie robisz na ogród. Ktoś maleńki. Nie, nie, nie. Nie, no, jeśli nie udaje się, to ja nie mogę. No bo tam, ja zaraz pokażę. Ui, bo tam jest dużo morfów i nie dają. Ach. Nie chcesz lekkim być. Wszystkich chcą, rozumiem, no ktoś jaki duży pomoże. Нужна pomoc. To idziemy tu. Idziemy tu najpierw.
Nie, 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 please, nie. I jak tam dostać? Nie wiem. No. Chodź. Ktoś może stać tam jak w bagiecie. To dobrze staje się. Bagiet, nie. Jeden on taki bagiet. Co? On tak długo był i już? Strawberry, sorry. Daj nam. Weź chociaż. Co ty robisz? Jest. Idę. Nie. A! Dobrze, ja odeszłam. Nie. No nie udaje się, przepraszam. No teraz ja... Chociaż ktoś mnie może pomóc. Ja nie dostanę tak. No wiem, że co nam robić? Być jakimś małym bardzo. I to jest blueberry. Jej! I jedziemy. Żartuję sobie. Dawaj, dawaj. Nie. Nie. I jeszcze raz pokaż mnie. Nie. Tak. I teraz nam potrzebnie coś takiego. No wy wiedzieli, gdzie ja dostałam w przeszłym video. Bardzo stary. I teraz... A coś tu jest? Bo... A czego nam to potrzebne? Nie, nie wkorzał się. Nie dostanie, no bo będę arbuzem. Nie, głownie zdąży. Bo na mnie odjeżdża. Ja mała, dajcie mnie. Proszę. To ja całych 8 długich minut nie mogę dostać do góry. Ja jestem mała, wy nie możecie. Tak. Tak, idę, idę, idę bardzo dużo. Niepotrzebnie i bardzo potrzebnie i bardzo dużo. Niepotrzebnie. Ej, Kuki, odejdź. Nie, ja jestem bardzo... Tak, proszę, Nie idź ty za mną pomocy, bo ja nie dostam nigdy tam. Choć ktoś pomoże na narka, to po hiszpańsku. Tak, Cherry, tak, rób tak, pomóż, bo ja nie dostanę się. Nie, nie. A, ty tańczysz. Tum, pum, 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 pum. Dziewczynka!
Nie!
Nie, na ogród. O, tu stań. Nie ja, a ty. Pomóż, proszę jajko. Stań. Nie tam. Nie, no ja prosiłam.
Nie! Nie! No! No! Nie! Tato! Nie! Ja nie wierzę to. Pomóżcie mnie chociaż. Ja coś zrobię za to.
Ja wam potem pomogę. To ktoś może stać. Ja tu. Nie. Nie tak. Tak. O, tak. Stańcie tam. Stańcie, dobrze. Dobrze, jajko. Da pomóż mnie chociaż. Zaraz napiszę stop. I jak tam dostan? Nie coś tylko skakać. Tak. I co? Nie mieni się? Jeden gram nie ma. Hej! I co ty zrobiłeś? Ja jestem mała. Nie tak nic. Ja to nic mogę. No, mogę coś innego jakoś znaleźć. No kogoś być. Doma dziewczynkę kokosa. Jej. No tylko... Zaraz szybko. Coś zmieniło czy nie? Nie da sobie nie szybciej i staram się i szybciej powstał. I idę kokos, i duży kokos.
I
I tak staram się.
A, coś jest? Nie? Nie. Znaczy, ja wiem, co robić i jak tam dostać szybciej. Nie. I jajko. Nie stać potrzebnie pieprzykiem na ten plan. Bo widzicie, jak daleko skacze. I ja wiem, jak do stołu. Jeśli ktoś ma pieprzyka, to dobrze, bo potrzebny nam pierwszy to on, pieprzyku. I idziemy na długą drogę za całą I teraz my, a chociaż może spróbujemy coś tu zrobić. To trudniej grać na komputerze i... A jeżeli ja zaraz skaczę z daleka, nic nie robi się, ja eksperyment przeprowadzę. No dobra, jeśli tak nie pomoże dostać do stołu, to jakoś tak nie potrzebnie. Patrz. Wow. I tak! Ja tak i powiedziałam. Tak róbcie jak ja. Jej, nowy! A teraz myślę, ja tak to... Jak wszyscy tam dostali? A, tam spadł. Ja mam plan numer 2. Jak tam dostać do dużego mebla? Nie! O, dobrze, dobrze. Tak. I skaczemy do stołu. A coś tu jest? A, jest. A jak nam tam dostać? To trudne zadanie. No dobra, jakoś spróbuję. Nie mogę do tam dostać. I co mi zrobić? I myślę, myślę. Jak tam dostać? No dobra, nam spróbować potrzebnie do pierwszego punktu, jeśli uda się. Ja pokażę następnym, jak dostać tam. Ja mam pomysł. Ja przez mojego telefonu akauntu wejdę tu i będę pomagać pokazać, jak tam dostać. A!
Nic nie pomaga, no co to? No, jeśli postarać, to ja tu mogę zrobić jeden eksperyment. Zaraz czekajcie, ja zaraz wracam. Dobra, potem pokażę, spróbuję. W następnym wideo pokażę. Jeśli zrobicie ten video like i subskrybujący, to ja pokażę następne video, jak tam dostać. Nie rozumiem, jak to zrobić. I co tam interesującego? A, ktoś spycha. Dawaj, dyniu, dawaj, ja ciebie wierzę. Wow! Gdzie tam jest? Co, umarłam? Wszystkie umarli, genialnie. Jeżeli potrzebnie stać jajkiem, ty tam dostać. No ja będę nowy rok, no Christmas event będzie. Jajkiem! A co? Jak umarłam ja? Idę, idę. I zaraz to była długa historia o fioletowo bandytu, jak idzie do zapalnia przygód. I jeżeli to wyjdziemy, to będzie dobrze, bo historia o... Tak, dobra. I co to jest coś nie dostanie? Jeśli wy macie przyjaciół lub swój account dużo, to wam potrzebnie dlatego to jeden duży i jeden mały i jeden taki, trzy dużych może i jeden mały, bo widzicie, to jeśli jeden. I ja postaram się tam skakać. Nie! Nie zdążyła, on niewysoko skacze. No jak tam dostać, jeśli ja nie mogę tam sama być? I co tam w ogóle jest? I not understand. Tam mi troszkę robić. No dobra, ja zaraz postaram się. Na tę minutę staram się. Jeżeli mnie to nie zrobią, to ja będę zła. Bo ja chcę wam pokazać jak. No jeżeli macie lub brata, lub siostrę, lub przyjaciela, to To wy możecie pewnie, żeby był, no, jeden był duży, to ma tego page'a lub dynię, lub arbuza, lub wiecie, jeżeli ktoś by grał Christmas Event, to 100% wam potrzebny jeden duży dla tego i jeden mały, żeby dostać ich tak po kolei. No i jakoś tu potrzebnie postarać się. No dobra. Ja wam pamiętam jedno coś. Słucham, staniemy się i powiem prawdę. Jeżeli wy będziecie tu długo lub nie krótko, no niedługo, no wam pierwsze potrzebnie, kiedy... Oj, zostało. Może ja postarać się. No, wam potrzebnie pierwsze, żeby to otworzyło się jakoś. Ja nie wiem, jak to otworzyć. Jeżeli ktoś patrzy, to wie i pomoże. I tak, ty już masz. I ty tak już jesteś tam i pokażę to, bo tu będzie taki właśnie moc. No i dziękuję wszystkim za video. Jeżeli dużo lajków zrobicie i komentarzy i subskrybujcie kanał, to ja będę happy, happy, happy. Tak, ja będę radosna i zrobię video dla was specjalnie nowe i pokażę, jak z mojego akontu, jak to zrobić. Tak że dziękuję wszystkim za moje video. Pa!